I witamy w drugiej, ostatniej części naszego materiału. Zmiany w naszym zespole po naszej stronie Izabela Dziedzic, Wiktoria Mikołajczak, będą także środkowy Urbaniak, przepraszam, Urbańska i Błędowska. Zmiany bez względu na wynik. Przegrywamy aktualnie w drugim secie jeden do zera. dwa do zera. To jest ostatnia część naszego materiału. Na tej części dziś zakończymy nagrywanie. Reszta w relacji na s k f k s kropka p l. Zapraszamy około godziny dwudziestej trzydzieści. Udany blok dwa do jednego. Zmieniliśmy zawodniczki grające, zmieniliśmy ustawienie. Przegrywamy jeden do dwóch. A teraz będzie P dwa. Niewiele zabrakło, ale to jest out. Przegrywamy w drugim secie trzy do dwóch. Pierwsza partia dla naszej drużyny dwadzieścia pięć do piętnastu. cztery dwa, gdy rozstąpi się morze. Łapie się tam Sandra za głowę. Obie zawodniczki w obronie odprowadziły piłkę cztery dwa. No dużo tych prostych błędów na początku drugiego seta. Zmiana rozgrywających, zmiana przejmujących, przerwa dla Zbigniewa Woźniaka.
Słuchajcie, jeszcze raz zobaczę na wszystkie dwa. Stoicie w ten sposób. I teraz zamiast wyjść
Obserwujemy czas na ławce naszego zespołu.
Klatka na bliżej, a mówiliśmy. Na pierwszym do pierwszej linii jak jest.
Nie gra teraz Paulina, nie gra też Julia. Ale w trzecim secie mają powrócić na boisko. Tego seta nie będzie już można zobaczyć. W międzyczasie trzy do czterech. Broni Kohut ambitnie Urbaniak. To było dotknięcie siatki, nie wiem. Ale pan Andrzej Wojciechowski jest bardzo dobrym sędzią, zapewne widział to dużo lepiej niż my. pięć trzy dla miejscowych. Nieudana akcja miejscowych po naszej nieudanej kontrze, przegrywamy cztery do pięciu. Dziedzic, Błędowska. To chyba nie było to tempo, ale najważniejszy jest efekt końcowy pięć do pięciu. Dużo błędów w całym spotkaniu. Prowadzimy aktualnie sześć do pięciu. Po sześć broniła środkowa do spółki z przyjmującym nie udało się. sześć do sześciu. No, dużo zacięty. Bardziej set od pierwszej partii po sześć. Górują zawodniczki nad naszymi warunkami fizycznymi. Teraz sprytem Pierzchała na siedem sześć nas wyprowadza. Ale rywal się tanio na pewno nie sprzeda. Znakomicie zmotywowane, bardzo dużo umiejące siatkarki W K S U Z S M S Poznań pod kierunkiem Marka Kusińskiego robią systematycznie postępy. Ależ blok Błędowskiej osiem do sześciu. Znakomicie wprowadza Siedzicka do gry naszego zespołu.
Broni Pierzchała może wystawiać Dziewic na pierwszy rzut oka za szeroko, ale efekt końcowy jest piorunujący. dziewięć do sześciu. No i niepotrzebnie to teraz odpuściliśmy. Znakomity atak miejscowej zawodniczki. siedem do dziewięciu. Nie daliśmy rady tutaj wyprowadzić ataku. siedem do dziewięciu. Znów Kochut nas wprowadza do możliwości ataku. Nie możemy rozegrać, za gwałtowne to jest granie w siatkę. Znów sytuacyjna piłka, znów szansa miejscowego zespołu i K S co nam zaproponuje blok, asekuracja Błędowskiej wystawia sytuacyjnie Przybylska, nie może znów uderzyć Pierzchała, ale, ale nie trafia prawidłowo. osiem do dziewięciu, zacięta akcja, ale to my ją po raz kolejny niestety nie kończymy. Skuteczna akcja naszej drużyny, jedenasty punkt naszej drużyny. Aj, błąd, nie udało się tym razem.
Teraz my odbieramy, jeszcze prowadzimy, ale ta różnica się systematycznie tutaj niweluje. Druga część naszego materiału dobiega końca. Powrócimy w trzeciej części, ostatniej. Trwa drugi set spotkania. Murowana Goślina, S K F K S Poznań.